Przywódcy Turcji i Rosji, Erdogan i Putin, zainaugurowali w środę gazociąg Turecki Potok, biegnący z Rosji od europejskiej części Turcji po dnie, do europejskiej części Turcji, oczywiście po dnie Morza Czarnego. Obaj przywódcy zapowiadają bardzo ścisłą współpracę w dziedzinie energii, mimo że w kilku innych dziedzinach poglądy mają zdecydowanie różne. W studio Jarosław Guzy z Polskiej Agencji Prasowej. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Turecki Potok to jest historia, która odzwierciedla zbliżenie między Turcją a Rosją, którego nie zmogły przeróżne kryzysy, włącznie ze zestrzeleniem e, samolotu e, rosyjskiego przez tureckie myśliwce w dwa tysiące piętnastym roku. Teraz wygląda na to, że oba te kraje skutecznie e, realizują interesy no i Rosji, i Turcji na, połud- na południu Europy.
Tak, no to jest pole wspólnych interesów i nie zapobiegły realizacji tych interesów w postaci pierwszej nitki tureckiego potoku y, amerykańskie sankcje, bo my zwracamy uwagę na NordStream dwa, a te sankcje dotyczą również tureckiego potoku.
Mhm.
Oczywiście one są post factum, jeśli chodzi o budowę tej pierwszej nitki i to jest gazociąg, który działa i będzie działał, ale Amerykanie, wydaje mi się, nie poprzestaną na to i będą pracować, żeby ta współpraca nie rozwijała się zbyt szybko. Tak na marginesie, gdzieś z boku odbyło się takie ciekawe spotkanie na temat partnerstwa strategicznego amerykańsko-bułgarskiego. A Bułgaria jest z natury rzeczy, z racji położenia i zainteresowania tureckim potokiem i w ogóle dostawami energii w, na Bałkanach, jest ciekawym partnerem. Trudnym, ale ciekawym.
Bułgaria jest takim bardzo ciekawym partnerem, bo ona jest zawieszona. Z jednej strony ch- chce mieć ten gaz, z drugiej strony jest częścią Europy, która ma problem z tureckim potokiem i częścią tego systemu rosyjskiego, który w zasadzie bierze w kleszcze w tej chwili Europę, prawda? Z jednej strony mamy z południa turecki potok, z góry mamy NordStream. E, kraje południa Europy najwyraźniej nie mają z tym problemu, są zainteresowane braniem ropy, Rosy, gazu rosyjskiego.
Są zainteresowane. Kiedyś zwróciłem uwagę, to oczywiście są dane sprzed kilku lat, z czasów, kiedy my byliśmy skazani wyłącznie na gaz rosyjski, że najwięcej płaciła za gaz, oczywiście w bardzo małych ilościach, Macedonia, obecnie Macedonia Północna. Po prostu niektóre kraje były w jeszcze gorszej sytuacji i co tu dużo mówić, Unia Europejska nic w tej sprawie nie robiła. A były te pomysły rosyjskie, które związane były też z lobbyingiem we Włoszech, w Grecji. Ostatecznie skończyło się na tureckim potoku i jednak dostępie do gazu oczywiście znowu rosyjskiego. Przy czym jest pytanie, bo tutaj Turcja nie jest do końca aż tak wyłącznie wasalem Rosji w tej sprawie, bo przecież Turcja, w przeciwieństwie do Polski kiedyś Europol Gaz i gaz, gazociąg jamalski, Turcja kontroluje swoje gazociągi. W związku z tym Te gazociągi mogą być wypełnione również gazem z Azerbejdżanu i będzie to gaz z Azerbejdżanu, a być może jeszcze dalej. Przecież mamy niedaleko Turkmenistan. No nie mówię o Iranie, bo tutaj sytuacja jest zbyt skomplikowana. Ale faktem jest, że Amerykanie szczęśliwie zainteresowali się tą sprawą, że te kleszcze mają północną część i południową. I zainteresowanie Bałkanami, ewentualna oferta dla Bułgarii, kraju, który ma mnóstwo problemów wewnętrznych między innymi, jest jednym z takich słabszych członków Unii Europejskiej. Po zainteresowaniu Rumunią, która jest po Polsce drugim partnerem, jeśli chodzi o kwestie bezpieczeństwa w regionie, no Bułgaria po prostu jest też krajem istotnym i może liczyć, wydaje mi się, na jakieś wsparcie amerykańskie, jeśli chodzi o rozwiązywanie swoich problemów.
Mówi pan, że Europa nic nie robi. No jest ta próba zbudowania tego korytarza południowego gazowego, prawda? Czyli przez, na, na gaz z Azerbejdżanu. Czy to jest...
Nabucco było kiedyś takie słowo, bardzo ładne, bliskowschodnie, ale o tym zupełnie zapomniano.
Mhm.
To nie ma, po prostu nie ma.
Nie ma.
Unia Europejska tego nie zrobiła. To był projekt, który podobnie jak NordStream dwa, były wątpliwości co do ekonomicznej wartości tego projektu. Rzeczywiście, bo on się nie do końca składał, ale NordStream też się nie składa.
Mhm.
Więc była kwestia pewnej politycznej decyzji o zainwestowaniu w infrastrukturę, tak żeby uwolnić z tych kleszczy właśnie kraje również południowo-wschodniej Europy. I tego nie zrobiono. Zwyczajnie te interesy nie były na miejscu, takim jak trzeba. Tak, tam, gdzie są interesy austriackie na przykład, gdzie hub gazowy, prawda, czy północ Niemiec, Holandia. Widzimy, jak słyszałem tutaj o tym, że Unia Europejska, kraje europejskie nie są przyzwyczajone do dziewiętnastowiecznej polityki, to wydaje mi się, że duch dziewiętnastowiecznej polityki tej metternichowskiej ciągle jest w Europie, tylko realizowany miękkimi środkami na szczęście, ale ciągle jest. Polska sama tego doświadcza przecież, jeśli chodzi o realizowanie swoich interesów na forum Unii Europejskiej, gdzie podobno wszyscy są równi.
Wracając do Rosji i Turcji. To są kraje, których i historia, i interesy są w wielu miejscach rozbieżne, ale jeśli chodzi o sprawy energetyczne, jeśli chodzi o obecność na Bliskim Wschodzie, w Syrii czy w, no w tej chwili w okolicach Iranu w związku z tym kryzysem, y, oni najwyraźniej y, są w stanie zostawić na boku to, co ich dzieli, prawda?
Są w stanie i to jest zadziwiająco elastyczna polityka ze strony Turcji, która potrafi być bardzo twarda. No wiemy, jak negocjuje na przykład kwestię imigracji z Unią Europejską czy Niemcami.
Mhm.
A tutaj mamy prowincję Idlib, o której się mało wspomina w Syrii, gdzie Rosjanie z reżimem Asada robią co chcą. Ostatnio doszło do takiego taktycznego porozumienia, bo strumień uchodźców już przekraczał sto tysięcy, co się dokłada do około trzech i pół miliona.
No w tej chwili mamy trzysta tysięcy z grudnia y, dane o tym mówią. Y,
No właśnie i tutaj Turcja jest w stanie to ścierpieć. Jest pewien problem z Turcją, bo i w ogóle jeśli chodzi o kraje regionu, dotyczy to Iranu, dotyczy to Turcji, Ale dotyczy również innych krajów, które są w dużo stabilniejszych regionach świata. Polityka wewnętrzna przekładająca się na politykę zagraniczną. Znaczy, najgorzej jest, jeśli chodzi o politykę zagraniczną, jeżeli kraj ma wewnętrzne problemy i próbuje je rozwiązywać właśnie przez zagraniczną politykę. Przecież częścią mm, tureckiej, e, tureckiej akcji w północnej Syrii było rozwiązywanie problemów wewnętrznych. Po prostu reżim Erdogana jest coraz słabszy. Wewnętrznie to już nie jest ta dominacja A K P. Tam mamy dysydentów z tej partii.
No jest oczywiście też beznadziejna sytuacja gospodarcza, czy bardzo słaba sytuacja gospodarcza tego państwa.
Właśnie, zresztą w Iranie to samo, no, co tu dużo mówić. I e, polityka zagraniczna taka no, dosyć awanturnicza, e, która ma zwierać szeregi, bo przecież i w Iranie, i w Turcji jest ta presja na opozycję w obliczu zagrożeń. Narodowa jedność jest wyzwaniem.
Mhm.
A wiemy, jakich represji doświadczyli między innymi dziennikarze tureccy, którzy próbowali odejść choć odrobinę od linii propagandowej w sprawie właśnie tej akcji militarnej w północnej Syrii. Więc to jest niedobrze, bo wtedy mamy zamieszaną tę mapę interesów. A w przypadku Turcji i tej elastyczności, no jest pytanie, do jakich granic Erdogan może się posunąć, jeśli chodzi o podstawowy łącznik, który jest między Turcją a Zachodem, a to znaczy kwestię bezpieczeństwa, czyli wiarygodność jako członka sojuszu. Też zwróciłbym po raz kolejny uwagę, że nawet jeżeli Amerykanie starają się wywrzeć jakąś presję, nie do końca skutecznie, to Unia Europejska, której, której Turcja jest ekonomicznym zakładnikiem tak naprawdę, pod presją właśnie chociażby migracji i tego szantażu migracyjnego, też niewiele robi, żeby Erdogana trochę utemperować.
No, Unia Europejska jest zakładnikiem Turcji od strony uchodźczej, można powiedzieć, prawda?
Jest zakładnikiem.
Nie chce wracać Unia Europejska do tego, co działo się w dwa tysiące piętnastym roku.
Niewątpliwie. Nawet naj, najwięksi zwolennicy tych decyzji, które były wówczas podejmowane, też tego nie chcą.
Przenieśmy się na północ. Zaczęliśmy mówić o, o gazie, <laughs> więc przenieśmy się na północ i wróćmy do tego tematu gazu. Gazu i ropy, bo są dwie, dwa wydarzenia z przełomu roku, które znowu nam umknęły, a są niezwykle ciekawe. Yy, Może na początek gaz, czyli Ukraina, yy, podpisanie trzydziestego grudnia kontraktu na tranzyt rosyjskiego gazu przez Ukrainę. Różnie to jest oceniane, ale jednak chyba jako sukces Ukrainy.
Sukces Ukrainy i sukces polityki amerykańskiej, bo przecież ostatecznie rozstrzygnęła to kwestia nie, nie negocjacje niemiecko-rosyjskie, obojętne jak się to Niemcom wydaje, ale oczywiście presja amerykańska i zastopowanie Nord Stream dwa. To zmusiło Rosjan do podpisania tych kontraktów z Ukrainą, wypłacenia sporej sumy, tej wynikającej z arbitrażu.
Mhm. To prawie trzy miliardy, prawda?
Tak jest, więc Ukraina wyszła na tym zdecydowanie dobrze. Oczywiście to nie rozwiązuje strategicznych problemów, bo Nord Stream dwa może niekoniecznie w ciągu tego roku, jak Rosjanie zapowiadają, ale kiedyś zostanie ukończony w sensie drugiej nitki, bo partnerzy europejscy, zwłaszcza Niemcy, tego chcą, nie zważając na, na interesy krajów takich jak Ukraina. I tutaj będziemy mieli problem, bo potrzebne są inwestycje, które rzeczywiście by zrealizowały coś, co nazywane było kiedyś Unią Energetyczną, a w każdym częścią Unii Energetycznej, tak jak to się zapowiadało. Potem okazało się, że NordStream dwa realizuje Unię Energetyczną. Faktem jest, że kraje takie jak Ukraina i zaraz pewnie dojdziemy do Białorusi, no są podatne na szantaż energetyczny. Jeżeli to się rozwiązuje na przykład jeśli chodzi o Polskę i kraje regionu, między innymi ze względu na projekt Trójmorza i projekty infrastrukturalne, to kraje, które pozostają poza Unią Europejską, takie jak Ukraina, Białoruś, no muszą liczyć na wsparcie, na pomoc, żeby wyjść z tego szantażu. A ten szantaż, jeśli chodzi o reakcję drugiej strony, znowu wrzucę kamyczek do ogródka Unii Europejskiej. Mamy słynną panią komisarz od ochrony konkurencji, teraz awansowała nawet na zastępcę szefa komisji, która jest bardzo chwalona za to, że jest taka bardzo dzielna i wymierza te miliardowe kary amerykańskim firmom informatycznym. I słusznie, nie ma co, się, nie ma co, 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 co robić złudzeń, ale ona rozstrzygała też kwestię Gazpromu, która była, to znaczy tego wieloletniego wykorzystywania monopolistycznych, monopolistycznej pozycji, zwłaszcza w stosunku do krajów takich środkowo-wschodniej Europy, czyli nowych członków Unii Europejskiej.
Mhm.
I skończyło się czymś w rodzaju nagany. Gazprom obiecał, że się poprawi. Nie zapłacił praktycznie ani grosza. Przepraszam, Gazprom jest też bardzo bogatą firmą i nie zapłacił. A dlaczego? To musimy sobie na to pytanie odpowiedzieć, sięgając w głąb mechanizmu Unii Europejskiej, co takiego się działo.
Mówi pan o szantażu energetycznym stosowanym przez Rosję. Są tacy, którzy próbują temu, próbują temu szantażowi się przeciwstawiać. Mamy decyzję z początku stycznia o wstrzymaniu przez Rosję dostaw ropy na Białoruś. No to jest wyraźna polityczna, polityczny skutek tego, co dzieje się w negocjacjach między Białorusią a Rosją, prawda? W sprawie powołania jednego wspólnego państwa związkowego.
Tak jest. I tutaj cena jest polityczna. Wyraźnie cena polityczna to jest...
No Łukaszenko się na to godzi. On widzi, że na dobrą sprawę może być człowiekiem, który pochowa państwo Białoruś jako istniejąca, istniejącą strukturę.
Tak, i oczywiście tego nie chcę. Niekoniecznie z miłości do Białorusi, bo ma bardzo ambiwalentny stosunek do białoruskiej tożsamości, ale z powodu tego, że to jego władza może być zredukowana do roli gubernatora czegoś, co było kiedyś Białorusią.
Mhm.
I tego on na pewno nie chce. Jego ego, jego cała, cały dorobek już wieloletni poszedłby na marne. Nie mówiąc o perspektywie dziedzictwa, bo przecież szykowany jest następca w tej ostatniej dyktaturze w Europie.
Alternatywa jest oczywiście, to znaczy Łukaszenka musiałby dokonać rzeczywistego zwrotu w polityce, zarówno ekonomicznej, jak i, jak i w polityce. Niekoniecznie odchodząc od sojuszu z Rosją, bo to jest praktycznie niemożliwe. Mówię o tych relacjach w dziedzinie bezpieczeństwa na przykład, ale otworzenie gospodarki białoruskiej i to niekoniecznie w wersji liberalnej, bo przecież są różne modele. Chiny kiedyś też się otwarły. Natomiast po prostu musi obliczyć budżet Białorusi według cen rynkowych, bo jeżeli nie będzie miał tej alternatywy, to będzie obiektem szantażu aż do ostatecznego końca.
Bardzo dziękuję. Jarosław Guzy z Polskiej Agencji Prasowej był naszym gościem.
Dziękuję.